Wyobraź sobie, że budzisz się w szpitalu po tym, jak zostałeś uznany za klinicznie martwego przez sześć minut. Lekarze nazywają to cudem. Ale ty wiesz, że prawdziwym cudem było to, co wydarzyło się podczas tych sześciu minut. Kiedy zobaczyłeś całe swoje życie nie jako sekwencję wydarzeń, ale jako falę emocjonalnego wpływu oddziałującego na wszystkich wokół ciebie. A co najbardziej szokujące? Momenty, które najbardziej jaśniały, nie były twoimi zawodowymi osiągnięciami czy materialnymi dobrami. Były to drobne gesty życzliwości, których nawet nie pamiętałeś, że wykonałeś. Szklanka wody zaoferowana nieznajomemu, szczery uścisk dla kogoś, kto cierpiał. Przebaczenie udzielone, gdy wszyscy oczekiwali zemsty. Co by się stało, gdybyśmy odkryli, że wszystko, czego nas nauczono o życiu i śmierci, jest niekompletne? A jeśli śmierć nie byłaby końcem, ale jedynie przejściem? A jeśli nasz cel tutaj byłby znacznie głębszy niż gromadzenie bogactwa, władzy czy sławy? Dziś zbadamy zaskakujące dowody od dzieci, które pamiętają możliwe do zweryfikowania szczegóły z poprzednich żyć, przez osoby przemienione przez doświadczenia bliskie śmierci, po spójne wzorce pojawiające się w zupełnie różnych kulturach na przestrzeni historii. To nie jest tylko kolejna teoria duchowa. To badanie fundamentalnej natury ludzkiej świadomości i może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz własne istnienie. Witajcie w odkrywaniu prawdziwego celu naszej duszy. Zacznijmy od fundamentalnej koncepcji. Istnienie nie jest linearne, z początkiem przy narodzinach i końcem przy śmierci. Jest cykliczne, ciągłe, jak wstęga Möbiusa, zaginająca się na sobie w nieskończonej pętli. Kiedy analizujemy relacje osób, które miały doświadczenia bliskie śmierci, spontaniczne wspomnienia z poprzednich żyć, szczególnie u dzieci, i weryfikowalne komunikacje medialne, zaczynamy dostrzegać, że świadomość wydaje się przekraczać granice fizycznego ciała. Badacze tacy jak doktor Ian Stevenson z Uniwersytetu Virginii udokumentowali ponad trzy tysiące przypadków dzieci, które relacjonowały szczegółowe wspomnienia z poprzednich żyć. Wiele z tych wspomnień zostało zweryfikowanych faktami historycznymi, których dzieci nie mogłyby znać. Na przykład przypadek chłopca, który w wieku trzech lat zaczął mówić o swoim drugim domu w odległym mieście, opisując konkretne szczegóły architektoniczne i imiona osób, których jego obecna rodzina nigdy nie poznała. Co jeszcze bardziej intrygujące, wiele z tych dzieci ma znamiona, które odpowiadają śmiertelnym ranom odniesionym przez osobę, którą twierdzą, że były.
Jeden chłopiec miał okrągłe znamię na środku czoła, dokładnie tam, gdzie osoba, którą twierdził, że był, otrzymała śmiertelny strzał. Te przypadki sugerują, że nie tylko nasza świadomość trwa dalej, ale także niesiemy wspomnienia, a nawet fizyczne ślady naszych wcześniejszych doświadczeń. Poza wspomnieniami z poprzednich żyć, doświadczenia bliskie śmierci, N D E, oferują kolejne okno do zrozumienia natury świadomości. Doktor Raymond Moody, który ukuł termin doświadczenie bliskie śmierci, udokumentował setki przypadków osób, które zostały uznane za klinicznie martwe, a następnie reanimowane. Godna uwagi jest spójność ich relacji, uczucie opuszczania ciała, obserwowanie procedur medycznych z góry, przechodzenie przez tunel, spotkanie jasnego światła, przegląd własnego życia i czasami spotkanie zmarłych bliskich. Czego wielu nie wie, to że te doświadczenia często skutkują głębokimi przemianami w osobowości i wartościach danej osoby. Osoby, które przeszły N D E, często zgłaszają zmniejszony lęk przed śmiercią, większe docenienie życia, mniejszy materializm, większe współczucie dla innych, odnowione poczucie celu. Podzielę się przypadkiem, który doskonale ilustruje tę transformację. Odnoszący sukcesy biznesmen, znany z bezwzględnego podejścia do biznesu, doznał zawału serca w wieku czterdziestu dwóch lat. Podczas minut, gdy był klinicznie martwy, relacjonował, że widział całe swoje życie przed oczami, nie jako linearny film, ale jako jednoczesne doświadczenia, w których mógł odczuwać wpływ swoich działań na innych. Co najbardziej go zaskoczyło, to fakt, że momenty, które świeciły najintensywniej, nie były jego zawodowymi osiągnięciami czy materialnymi nabytkami, ale drobnymi aktami dobroci, które zapomniał, jak wtedy, gdy zatrzymał się, aby pomóc nieznajomemu z przebitą oponą lub gdy pocieszał kolegę przechodzącego przez trudny rozwód. Po wyzdrowieniu sprzedał swoją firmę i poświęcił życie pracy humanitarnej. Gdy zapytano go o tę radykalną zmianę, po prostu powiedział: zrozumiałem, co naprawdę ma znaczenie. To prowadzi nas do kluczowego pytania. Jeśli świadomość jest ciągła i przekracza fizyczne ciało, dlaczego tu jesteśmy? Jaki jest cel wcielenia się w ten fizyczny plan? Różne tradycje duchowe sugerują, że Ziemia jest rodzajem szkoły dla duszy, miejscem, gdzie doświadczamy dualności, wyzwań i ograniczeń jako katalizatorów duchowego wzrostu.
Fizyk kwantowy doktor Amit Goswami proponuje, że świadomość jest fundamentalną podstawą rzeczywistości, nie materia. Sugeruje, że wybieramy wcielenie, aby mieć doświadczenia, które nie byłyby możliwe w stanie niefizycznym. Gęstość i ograniczenia fizycznego świata zmuszają nas do dokonywania wyborów, stawiania czoła konsekwencjom i poprzez to ewoluowania. Co ciekawe, gdy analizujemy relacje z regresji do poprzednich żyć prowadzonych przez terapeutów takich jak doktor Brian Weiss, wiele osób relacjonuje stan między życiami, gdzie uczestniczyły w planowaniu swojego obecnego wcielenia. Wybrały konkretne wyzwania, relacje, a nawet fizyczne ograniczenia w celach edukacyjnych. Kobieta w regresji relacjonowała, że wybrała narodziny z fizyczną niepełnosprawnością, ponieważ chciała rozwinąć współczucie i przezwyciężyć uprzedzenia, które okazała w poprzednim życiu. Inna osoba opisała, że zaplanowała spotkanie swojego wroga z poprzedniego życia, aby nauczyć się przebaczać i przekształcić trudną relację. Te relacje sugerują, że przyszliśmy na Ziemię nie po to, by gromadzić dobra czy władzę, ale by rozwijać takie cechy jak współczucie, przebaczenie, bezwarunkowa miłość i mądrość. Cechy, które przekraczają nasze fizyczne istnienie i trwają z nami w naszej wiecznej podróży. Innym fascynującym aspektem tej eksploracji jest możliwość, że nie jesteśmy sami w naszej ewolucyjnej podróży. Relacje o kontaktach z bardziej zaawansowanymi istotami, czy to nazywanymi kosmitami, aniołami, duchowymi przewodnikami czy wzniesionymi mistrzami, pojawiają się konsekwentnie w różnych kulturach na przestrzeni historii. Intrygujące jest to, że wiele z tych kontaktów zawiera przesłania o naturze rzeczywistości, które są zgodne z odkryciami współczesnej fizyki kwantowej. Wzajemne powiązanie całego życia, iluzoryczna natura linearnego czasu i zdolność świadomości do wpływania na materię. Doktor John Mack, psychiatra z Harvardu, który badał przypadki doświadczeń kontaktu, zauważył, że wiele osób relacjonuje otrzymywanie informacji o potrzebie zmiany w ludzkiej świadomości, ewolucji z mentalności opartej na strachu, separacji i konkurencji do mentalności opartej na jedności, współpracy i szacunku dla życia. Te kontakty często zawierają ostrzeżenia o niebezpieczeństwach rozwoju technologicznego bez odpowiedniej ewolucji etycznej i duchowej. Nierównowagi, którą możemy wyraźnie zaobserwować w naszym obecnym świecie.
Niezależnie od tego, jak interpretujemy te relacje, wskazują one na ważną prawdę. Jesteśmy w krytycznym momencie ludzkiej ewolucji, gdzie nasze zbiorowe wybory określą nie tylko naszą przyszłość na Ziemi, ale prawdopodobnie nasze miejsce w szerszej kosmicznej społeczności. Co się dzieje, gdy zaczynamy budzić się do tych głębszych prawd o naszej naturze i celu? Po pierwsze, następuje indywidualna transformacja. Kiedy rozumiemy, że jesteśmy wiecznymi istotami mającymi tymczasowe doświadczenie, a nie tymczasowymi istotami desperacko walczącymi o wieczność, nasza perspektywa radykalnie się zmienia. Strach przed śmiercią maleje, nasze priorytety się zmieniają i zaczynamy postrzegać nasze wyzwania jako możliwości wzrostu, a nie jako kary czy okrutne przypadki. Ale dzieje się coś jeszcze głębszego. Wielu badaczy i myślicieli duchowych sugeruje, że jesteśmy w środku zbiorowego przebudzenia ludzkiej świadomości. Psycholog Carl Jung nazwał to synchronicznością, znaczącym dopasowaniem pozornie niepowiązanych wydarzeń, które odzwierciedlają wyższy porządek. Widzimy znaki tego przebudzenia wszędzie, rosnące zainteresowanie praktykami kontemplacyjnymi, takimi jak medytacja i uważność, poszukiwanie bardziej autentycznych i znaczących połączeń, rosnąca troska o zrównoważony rozwój i dobro planety, kwestionowanie systemów i struktur, które nie służą już większemu dobru, integracja starożytnej mądrości z nowoczesnymi odkryciami naukowymi. To przebudzenie nie jest łagodne ani łatwe. Jak każde narodziny, wiąże się z bólem, skurczami i niepewnością. Jesteśmy świadkami upadku starych struktur, zanim nowe zostaną w pełni uformowane, co tworzy poczucie chaosu i niestabilności. Jednak ta faza przejściowa może być postrzegana jako niezbędna część procesu ewolucyjnego. Jak gąsienica, która musi całkowicie rozpuścić się wewnątrz kokonu, zanim wyłoni się jako motyl, ludzkość przechodzi głęboką transformację. Jak więc żyć w świetle tych zrozumień? Jak zintegrować te głębokie prawdy w naszym codziennym życiu? Po pierwsze, możemy kultywować świadomość naszej wiecznej natury poprzez praktyki kontemplacyjne. Medytacja w szczególności pozwala nam bezpośrednio doświadczyć nielokalizowanej natury świadomości, tej części nas, która obserwuje bez osądzania, która pozostaje stała, podczas gdy myśli, emocje i doznania przychodzą i odchodzą. Po drugie, możemy żyć z większą intencjonalnością, uznając, że każdy nasz wybór przyczynia się do naszej duchowej ewolucji. Nie oznacza to, że musimy być doskonali, ale świadomi. Kiedy popełniamy błędy, a wszyscy je popełniamy, możemy postrzegać je jako możliwości nauki, a nie porażki. Po trzecie, Możemy kultywować szacunek dla wszystkich form życia, uznając, że wszyscy jesteśmy połączeni w sieci świadomości. Dotyczy to nie tylko innych ludzi, ale także zwierząt, roślin i samej planety. Jak wspomniał jeden z rozmówców w oryginalnym materiale, nawet minerały są na własnej ścieżce ewolucyjnej, ostatecznie przekształcając się w bardziej złożone formy życia. Po czwarte, możemy praktykować przebaczenie, nie tylko innym, ale i sobie. Kiedy rozumiemy, że wszyscy jesteśmy na różnych etapach tej samej ewolucyjnej podróży, łatwiej jest mieć współczucie dla tych, którzy wciąż zmagają się z lekcjami, które być może już przyswoiliśmy. Wreszcie, możemy żyć z poczuciem celu i znaczenia, wiedząc, że nie jesteśmy tu przypadkowo, ale jako część większego planu, w którym zdecydowaliśmy się uczestniczyć. Nie oznacza to, że nasza ścieżka jest z góry określona. Mamy wolną wolę i dokonujemy rzeczywistych wyborów, ale raczej, że istnieje głębszy cel naszej ziemskiej podróży. Kiedy odkrywamy prawdziwy cel naszej duszy na Ziemi, zachodzi głęboka transformacja. Nie tylko w tym, jak postrzegamy siebie, ale jak odnosimy się do innych i do świata wokół nas. Zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy ludźmi mającymi okazjonalne, duchowe doświadczenie, ale duchowymi istotami, mającymi tymczasowe ludzkie doświadczenie. To zrozumienie zmienia wszystko. Wyzwania nie znikają, ale zmienia się nasz stosunek do nich. Cierpienie się nie kończy, ale zyskuje znaczenie. Śmierć traci nad nami władzę, nie dlatego, że ją negujemy, ale dlatego, że rozumiemy, że jest tylko przejściem, zmianą formy, a nie końcem. I być może najważniejsze, odkrywamy, że miłość, nie jako przemijająca emocja, ale jako fundamentalna siła wszechświata, jest tym, co łączy nas przez czas, przestrzeń i wymiary. Jest złotą nicią, która tka gobelin istnienia. Co więc się dzieje, gdy odkrywamy prawdziwy cel naszej duszy na Ziemi i poza nią? Budzimy się, przypominamy sobie, wracamy do naszej prawdziwej natury i w tym przebudzeniu nie tylko przekształcamy własne życie, ale przyczyniamy się do ewolucji świadomości na naszej planecie i poza nią. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do następnego filmu.